Stałem bez ruchu, gdy światło zgasło w połowie zdania. To nie był strach, lecz kompletna cisza wewnątrz pieśni. Jakby czas pękł na dwoje, zostawiając nas w szczelinie. Twoje spojrzenie przecięło powietrze niczym chłodna stal, odbierając mi dech, który dotąd uważałem za pewny. Wszystkie mądre słowa uciekły, rozsypując się u moich stóp. Zostało tylko to dziwne drżenie rąk i głośne tętno, uderzające o skronie rytmem, którego nie potrafię nazwać. Patrzę, jak rzeczywistość zmienia kształt przed moimi oczami, zaskoczony, że jedna chwila potrafi wywrócić wszystko do góry nogami. Elektryczny impuls przeszył kręgosłup, gdy tylko przekroczyłaś próg. Zamarłem, sparaliżowany nagłym błyskiem w twoich źrenicach, który spalił mosty łączące mnie z dawnym spokojem. To stan bliski obłędowi, totalna dezorientacja zmysłów wyrywa w życiorysie, której nie zapełni żadna inna twarz. Grawitacja przestała działać, zostawiając pustkę pod stopami. Czuję mrowienie w palcach i dziwny chłód na karku, choć wewnątrz płonie ogień, którego nie ugasi żaden deszcz. Jesteś jak niespodziewany gram z jasnego nieba. Wybuchowa mieszanka piękna i siły, krusząca mój pancerz. Każda cząsteczka tlenu stała się nagle zbyt ciężka, by wyciągnąć ją do płuc. Bez drżenia mięśni stojały oniemiało, obserwując, jak burzysz mój misterny ład, zamieniając poukładane dni w chaotyczny taniec emocji. Nigdy wcześniej niż nic nie uderzyło we mnie z taką precyzją. Zmysły wirują w rytm twojego cichego szeptu, tworząc mapę nowego, nieodkrytego dotąd świata. W tej sekundzie zrozumiałem, że stary ja właśnie zniknął, zastąpiony przez kogoś, kto patrzy na ciebie z nabożną ciszą. To nie jest zwykle zauroczenie, to totalna kapitulacja serca. Wszystkie schematy logiczne rozsypały się w drobny pył.